Hej, witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym filmie na kanale The Elder Scrolls Uniwersum. Tematem tego odcinka będzie Umbra, daedryczny artefakt w formie miecza, który przewijał się nam przez kilka części serii, a który to pełnił bardzo ważną rolę w dwóch powieściach z serii The Elder Scrolls. Serdecznie zapraszam. Miecz Umbra to daedryczny artefakt stworzony w celu więzienia dusz. Przed pięćset osiemdziesiątym drugim rokiem drugiej ery starożytna wiedźma Naenra Waerr stworzyła miecz na prośbę Clavicusa Złośliwego, który pragnął posiadać narzędzie, które wysyłałoby duszę do jego królestwa w otchłani. Naenra stworzyła miecz, lecz ten był niestabilny, zmuszając tym samym Clavicusa do nasycenia go częścią swojej mocy, w celu jego ustabilizowania. Chodziły pogłoski, że tak naprawdę Naenra była Sheogorathem w przebraniu, który zdołał oszukać Clavicusa, jako że część jego mocy została zamknięta w mieczu i zyskała samoświadomość i zaczęła nazywać się Umbra. Naenra została zgładzona za stworzenie miecza, jednak przed śmiercią zdołała ukryć artefakt. Miecz żył własnym życiem, czekając na odnalezienie przez godnego czempiona. Umbra z czasem przejmuje kontrolę nad tym, kto go nosi. Broń ma możliwość zmiany kształtu, ale zawsze występuje w formie jakiegoś ostrza. Czy to jako czarno-srebrny claymore, czarny miecz dwuręczny, czy jako jednoręczny miecz przyozdobiony czerwonymi symbolami. Miecz znany jest także ze zdolności absorbowania zdrowia i kondycji tych, których trafi. Około czterysta dwudziestego siódmego roku trzeciej ery orkowy wojownik, który nosił imię swojego miecza, Umbry, widziany był w górach nieopodal osady Suran na wyspie Vvardenfell. Jedynym pragnieniem orka było zginąć w boju, jednak nikt nie był w stanie pokonać go w walce. Życzenie orka zdołał spełnić jednak Nerevaryjczyk, czyli nasz bohater w The Elder Scrolls trzy Morrowind, który pokonał go w pojedynku na śmierć i życie i stał się nowym właścicielem miecza Umbry. Miecz w tym samym roku przeszedł później w posiadanie Torasy Aram i został umieszczony na wystawie w muzeum w Twierdzy Smutku. Po wydarzeniach z czterysta dwudziestego siódmego roku miecz odkryła bosmerka Lenwyn, pochodząca z małej osady Pell's Gate w Cyrodiil. Kobieta stała się żądna krwi i zaczęła nazywać się Umbra. W czterysta trzydziestym trzecim roku trzeciej ery Clavicus Złośliwy wysłał czempiona Cyrodiil, czyli z kolei naszego bohatera w The Elder Scrolls cztery Oblivion, w celu odzyskania miecza Umbry. Barbas, pies Clavicusa, odradził jednak czempionowi oddawanie miecza, przewidując, że ten zrujnuje daedrycznego księcia. Nie wiadomo, czy czempion oddał Clavicusowi miecz w zamian za jego maskę, czy zachował Umbrę dla siebie, ale miecz i tak w końcu znalazł się w posiadaniu Clavicusa Złośliwego. Jak się miało później okazać, słowa Barbasa były prorocze.
I teraz przechodzimy do wydarzeń z książek Miasto w przestworzach i Władca Dusz, dlatego lojalnie ostrzegam przed spoilerami. Gdy tylko miecz znalazł się w królestwie Clavicusa, Umbra uciekł i wykradł część mocy księcia dla siebie. Umbra przyjął formę czarnej postaci o humanoidalnym kształcie z oczami przypominającymi otwory prowadzące w nicość. Książę nie chciał, żeby Umbra uciekł z częścią jego mocy, więc zmodyfikował ściany swojego królestwa tak, aby uwięzić Umbrę w środku. Przy użyciu skradzionej mocy Umbra zdołał ukryć się w jednym z miast na obrzeżach królestwa Clavicusa, bojąc się, że ten znów zamknie go w mieczu. Na początku czwartej ery Umbra zainteresował się masowym przypływem dusz przez wyrwę spowodowaną tak zwanym pierwszym Ingenium, urządzeniem, które podtrzymywało Baar Dau nad miastem Vivec. I tutaj zmuszony jestem nadać nieco kontekstu. Temat zapewne jest znany tym z was, którzy grali w trzecią część serii lub w dodatek do The Elder Scrolls Online. Otóż Baar Dau, zwany później też Ministerstwem Prawdy, jest wielką skałą, która została wystrzelona przez Sheogorratha w kierunku miasta Vivec. Zdołał ją jednak zatrzymać sam Vivec, jednak skała nie została zatrzymana, wyhamowana i jedynie zawieszona w powietrzu, a cały czas jakby była zamrożona w czasie. A to oznaczało, że w momencie, kiedy Vivec zniknął na początku czwartej ery, zaczęła też słabnąć magia podtrzymująca Baar Dau w takim stanie. Tak więc dwóch Dunmerów skonstruowało urządzenie zwane Ingenium, które miało zastąpić Viveka w podtrzymywaniu Baar Dau nad miastem. Umbra dowiedział się, że wkrótce wyrwa powiększy się na tyle, że będzie w stanie wrzucić przez nią miecz, eliminując tym samym zagrożenie ze strony Clavicusa. Ten moment nadszedł, gdy Ingenium zostało zniszczone. Umbra wyrzucił miecz do Mundusu, a jednocześnie Sul i Wuchon, czyli dwaj Dunmerowie odpowiedzialni za stworzenie Ingenium, zostali wciągnięci do królestwa Clavicusa Złośliwego. Umbra wziął Dunmerów do niewoli. W zamian za swoje życie Wuchon miał zbudować nowe Ingenium, które umożliwiłoby wyrwanie części królestwa Clavicusa i ucieczkę Umbrze. Umbra zgodził się i wspólnie z Wuchonem stworzyli Umbriel, latające miasto zasilane duszami. Umbra połączył się z Wuchonem i umieścił ich połączone dusze w nowym Ingenium. Wuchon zaczął odtąd nazywać się Umbriel i rządził latającym miastem. Umbriel zostało przyzwane do Tamriel około czterdziestego ósmego roku czwartej ery przez ministra Hierema, który współpracował z argoniańską frakcją rządzącą An-Xileel. An-Xileel byli w stanie porozumiewać się z Umbriel dzięki miejskiemu drzewu Hist, które znajdowało się w Lilmoth. Te drzewo z kolei miało kontakt właśnie ze spokrewnionym gatunkiem drzew porastających Umbriel. O Histach, również o tych porastających Umbriel, wspominałem w odcinku poświęconym właśnie tym drzewom. Minister Hierem obiecał Wuchonowi wykorzystanie wieży z białego złota, by oddzielić Umbriel od królestwa Clavicusa. Wuchon skierował się jednak najpierw na północ, w kierunku ruin miasta Vivec, gdzie Umbra wyrzucił miecz, bojąc się, że ktoś może go odnaleźć i użyć do uwięzienia w nim Umbry. Jednocześnie Umbry poszukują też Sul i następca tronu cesarstwa Tamriel, syn pierwszego cesarza z dynastii Mede, Titusa Mede pierwszego, Atrebus Mede. No więc kiedy Sul i książę Atrebus przybyli nad jadowitą zatokę w Vvardenfell, również poszukując miecza Umbry, nie potrafili go nigdzie znaleźć. Czym jest jadowita zatoka? No więc pamiętacie, kiedy mówiłem o tym, że pierwsze Ingenium zostało zniszczone? No więc jadowita zatoka to krater, który pozostał po tym, jak Baar Dau z pełną prędkością przywaliło w miasto Vivec. No dobrze, ale co stało się z mieczem, że nie było go w zatoce? Otóż artefakt został osiem lat wcześniej odnaleziony przez Ród Satil z Solstheim. Miecz bez umbry uwięzionego wewnątrz był niestabilny i powodował szaleństwo u każdego, kto go dotknął. Za znalezienie miecza odpowiedzialny był Elhul Satil, którego miecz wprowadził w morderczy szał. Elhul został zakuty w kajdany i sprowadzony do zamku Satil na Solstheim. W zamku odzyskał miecz i nie rozstawał się z nim nawet na moment. Ojciec Elhula, Lord Hleryn Satil, zbudował specjalny loch, w którym umieścił syna aż do czasu znalezienia lekarstwa na jego szaleństwo. Elhul po roku przestał jeść, a jego ojciec przez lata próbował dowiedzieć się jak najwięcej o mieczu. Sul i Atrebus Mede w końcu zdołali zlokalizować miecz, lecz zostali zamknięci w lochu razem z Elhulem przez Nirai Satil, która bała się miecza. Sul i Atrebus zdołali jednak pokonać Elhula, który przez lata stał się niewrażliwym na ból, kościstym stworzeniem, ledwo przypominającym człowieka. Używając miecza, Sul i Atrebus przenieśli się do królestwa Clavicusa Złośliwego. Zanim zaczniecie się zastanawiać, gdzie podział się ród Satil i czemu nie ma go na Solstheim w wydarzeniach z The Elder Scrolls pięć Skyrim, odpowiem wam, że ja też tego nie wiem i chyba nikt tego nie wie, ale zważywszy na to, że ród Satil nie był jakoś bardzo wpływowy, a Elhul był jedynym męskim dziedzicem, można pokusić się o stwierdzenie, że ród przestał istnieć bądź został wchłonięty przez jeden z większych rodów Morrowind. A jak wiemy, dziś na Solstheim rządzi ród Redoran. No dobrze, skończyliśmy w miejscu, w którym Sul i Atrebus Mede przenieśli się do królestwa Clavicusa Złośliwego. No więc Clavicus Złośliwy i jego królestwo były bardzo osłabione bez części mocy, którą ukradł Umbra. Daedryczny książę próbował odzyskać miecz, jednak nie był w stanie go opanować bez Umbry, który będąc w mieczu stabilizował go. Atrebus zawarł układ z Clavicusem, który miał przenieść ich nieopodal cesarskiego miasta w zamian za odzyskanie jego skradzionej mocy. W dalszej części powieści Sul i Atrebus przenoszą się w końcu na Umbriel i używają miecza w walce z Wuchonem. Miecz nie ma jednak żadnego wpływu na Wuchona, gdyż jego dusza znajduje się już w Ingenium. W ostatecznej walce nieopodal Ingenium Atrebus zdobywa miecza i wbija go w urządzenie. To powoduje rozdzielenie dusz Umbry i Wuchona, więżąc Umbrę w mieczu i śmiertelnie raniąc Wuchona. Zasłona nad Umbriel została zniszczona, więc Clavicus Złośliwy mógł w końcu interweniować. Daedryczny książę opętał Atrebusa i użył miecza Umbry, by ugodzić Sula w pierś. Sul zdołał ocucić Atrebusa ciosem w twarz, po czym poświęcił się, wbijając miecz głębiej i rzucając się w Ingenium. Poświęcenie Sula zamieniło jego ciało i miecz w pył, pozornie niszcząc artefakt i zwracając Clavicusowi jego skradzioną moc.
W drugiej połowie sto siedemdziesiątego dziewiątego roku czwartej ery miecz Umbra powrócił do świata śmiertelników. Został odnaleziony przez cesarskiego poszukiwacza skarbów Cresitusa, który spadł w przepaść w górach na zachód od skały Shora i złamał obie nogi. Okazało się, że trafił do dawno zaginionych norskich ruin, zwanych Spoczynkiem Czempiona, które pełniły niegdyś rolę areny. Zagubiony i bliski śmierci Cresitus zapadł w sen i śniło mu się, że pływa w morzu czerni, a miecz Umbra wzywa go do siebie. Gdy się obudził, miecz leżał obok niego, a jego nogi zaczęły natychmiast się zrastać, jakby pod wpływem magii leczącej. Przez następne kilka dni Umbra zaczął szeptać Cresitusowi, gdy ten spał, domagając się dusz. W końcu Cresitus założył obóz i porzucił plany opuszczenia ruin, jako że zaczął czuć się dobrze w otoczeniu niespokojnych dusz wielu poległych na arenie wojowników. Jego dusza połączyła się z mieczem i po przywdzianiu ebonowego pancerza Cresitus zaczął nazywać się Umbra. Nikt nie niepokoił go przez wiele lat, aż w końcu około dwieście pierwszego roku czwartej ery poszukiwacze srebra ze skały Shora przedarli się do spoczynku czempiona i napotkali tam, jak twierdzili, ducha w pełnej zbroi, dzierżącego szepczący miecz. Ten duch był tak naprawdę obrazem duszy Umbry, fizyczną manifestacją, którą mógł wedle woli oddzielać od swej osoby. Spoczynek czempiona został zbadany przez strażników Stendarra, którzy mieli poprawne przypuszczenia, że miecz opisany przez górników to tak naprawdę uważany za zniszczony daedryczny artefakt, miecz Umbra. Po usłyszeniu plotek o odkryciu ruin, ostatnie smocze dziecię przybyło do spoczynku czempiona i przedarło się przez hordy draugrów, by powstrzymać Umbrę przed wyrządzeniem jakiejkolwiek krzywdy lokalnej społeczności. Umbra i jego manifestacje duszy starły się ze smoczym dziecięciem na starożytnej norskiej arenie. Mimo władania potężną magią i odpornością na ataki, Cresitus został zgładzony przez Dovahkiina, który został nowym panem miecza Umbry i upewnił się, aby ten nie wpadł w niepowołane ręce. Podsumujmy zatem, kto na przestrzeni wieków był właścicielem Umbry. Na początek oczywiście twórca miecza, czyli Naenra Waerr. Później nieznany ork, nazywający się Umbrą. Później Nerevaryjczyk, Torasa Aram, Lenwin, również nazywająca się Umbrą, Czempion Cyrodiil, Clavicus Złośliwy, Umbra jako część mocy Clavicusa, która zyskała samoświadomość, następnie Elhulsatil, Liel. Liel to postać z powieści, która przez chwilę miała kontakt z mieczem i popadła w obłęd. Następnie miecz dzierżył Sul, książę Atrebus Mede, Cresitus, również nazywający się Umbrą, no i ostatnie smocze dziecię. Część z Was zastanawia się pewnie, czy Umbra może opętać bądź zrobić coś ostatniemu smoczemu dziecięciu, a odpowiedź brzmi nie. Tak samo jak nie zrobiła nic Nerewaryjczykowi i nie zrobiła nic czempionowi Cyrodiil. Jeżeli jest się tak potężną istotą jak awatar Ysmira, którym jest ostatni Dovahkiin, no to tak naprawdę niewiele Umbra może naszemu bohaterowi zrobić.
I to by było na tyle, jeżeli chodzi o historię Umbry. Przy okazji udało mi się jeszcze streścić obydwie powieści, jednak na pewno w przyszłości zrobimy bardziej szczegółowy materiał o tych dwóch książkach. Niemniej jednak, jeżeli film Wam się spodobał, nie zapomnijcie zostawić łapki w górę, komentarza i subskrypcji z dzwoneczkiem, żeby nie przegapić następnych filmów. Do usłyszenia w kolejnym materiale, niech dziewiątka ma Was w opiece. Cześć!